A ty mówisz, że nie znasz strachu. Ja siedzę w tym fachu, brachu pełnym cwaniaków. Uważaj, żeby nie pójść do piachu. To nie dla frajerów kawał kozackiego rapu. Tą chwilę wciskam gaz, zegar przestaje mierzyć czas. Lewy pas, zaglądam śmierci w twarz. Nie panikuj, szybko podejmij decyzję. Od tego może zależeć twoje życie. Tutaj wygrywasz albo przegrywasz. Zgarniasz wszystko albo pusty się stąd zmywasz. Są chwile, że ryzyko wchodzi mi w krwiobieg. Postaw dziś wszystko na jedną kartę, człowiek. Uciekaj ile sił, jeśli goni cię śmierć. Całą pizdę odkręć i przed siebie ziomek pędź. Redukcja, wrzuć go na wysokie obroty.